Cześć, ja jestem Gosia, a to jest podcast Seven Tulips. I dziś będę mówiła o zakwaterowaniu agencyjnym i współlokatorach. Takie, myślę, najważniejsze informacje, które mogą nam się przydać, bo zakwaterowanie agencyjne nie należy do jakichś najprzyjemniejszych rzeczy, ale wiadomo, że jak przyjeżdżamy na krócej, na sezon, no to trzeba sobie to jakoś sobie z tym poradzić i się zorganizować. Jeżeli chodzi o rodzaj budynku, myślę, że tak <laughs> mogę to określić, no to pamiętajmy o tym, że mogą to być bungale. Mogą to być też takie hotele pracownicze, czyli budynek, w którym są 4 piętra i na każdym piętrze są na przykład mieszkania. I w mieszkaniu mamy aneks kuchenny plus salon, łazienkę i 4 pokoje dwuosobowe na przykład. I mieszka tam 6 osób albo 8 osób. Przeważnie jest tak, że te zakwaterowania agencyjne mają jednak pokoje dwuosobowe. Jeżeli przyjeżdżamy z koleżanką, spoko, możemy dogadać się z osobą, która się zajmuje organizacją, czyli z koordynatorem i poprosić, żeby być razem z koleżanką w pokoju. Jeżeli przyjeżdżamy z partnerem, też jak najbardziej jest taka możliwość mieszkać z partnerem po prostu w pokoju, ale jeżeli przyjeżdżamy sami, no to jesteśmy losowo wrzucani do jakiejś obcej osoby, więc musimy być nastawieni na to, że będziemy mieszkali po prostu z obcą osobą i niekoniecznie będzie to osoba, jakiś nasz rówieśnik, może to być osoba starsza, młodsza, to już jest losowo. Jeżeli chodzi o bungale, no to są to takie małe domki, które są najczęściej umieszczone w lesie, poza centrum miasta. Bungale mogą być 5-osobowe, 8-osobowe lub 6-osobowe. Jak ja mieszkałam gdzieś w takim bungalu, no to przeważnie trafiałam na 6-osobowy i 8-osobowy, ale też wiem, że były 12-osobowe. Także dla mnie to jest troszkę za dużo osób w jednym miejscu. <laughs> Tak. Kolejna ważna kwestia to własne naczynie do gotowania i to może brzmi banalnie, ale jak przyjeżdżacie na miejsce i nie macie w czym sobie ugotować, no to jednak trochę niefajnie, nie? Jeżeli chodzi o kwestię tych naczyń, no to Zwykle jest tak, że agencja może nam dać te naczynia. To zależy też, w jakiej agencji będziemy, tak? Najlepiej jest się spytać po prostu rekrutera albo koordynatora, tak? Przed przyjazdem na miejsce, czy są naczynia do gotowania. Bo tak jak mówiłam, może być tak, że przyjedziemy i nie będziemy mieli w czym ugotować sobie jedzenie. A osoba z pokoju będzie miała swoje prywatne naczynia i tak jest, bo była na to nastawiona i wiedziała, że musi się zaopatrzyć i tyle. Więc taka ważna rzecz, może mała, nieduża, ale myślę, że ważna, przydatna informacja. Pościel, kołdra i poduszka. Agencja nie musi nam tego zapewniać. Zwykle rekruterzy mówią o tym, żeby mieć ze sobą poduszkę i kołdrę. Albo można po prostu przyjechać do Holandii i tego samego dnia, kiedy przyjechaliśmy, tak kupić sobie te rzeczy. Bo agencja nam zapewnia tylko łóżko i materac. I na ten temat myślę, że to wszystko. Tak. Pralnia. Jeżeli chodzi o pralnię, o pranie ubrań, no to jest tak, że możecie na przykład znajdować się w tych bungalach, o których mówiłam. I w tym bungalu, w tym małym domku może z tyłu być pomieszczenie, w którym będziecie mieli pralkę i nie macie żadnego limitu, robicie sobie pranie kiedy chcecie. Jedyne, co Wam przeszkadza, no to współlokatorzy, którzy mogą chcieć też zrobić pranie w tym samym czasie albo robią, no ale to już jest kwestia dogadania się, tak? Ale jeżeli traficie do takiego hotelu pracowniczego, to może się zdarzyć, że będziecie mieli pralnię, w której będzie kilka pralek, kilka też elektrycznych suszarek i za opłatą będziecie mogli zrobić pranie. Takie pranie może kosztować 2 euro, albo mniej, albo więcej. To już kwestia indywidualna, jak tam sobie ktoś odgórnie ustalił. I myślę, że ostatni, taki najważniejszy punkt to jest mieszkanie z ludźmi. Jak, że tak powiem, zaakceptować to mieszkanie z ludźmi? No bo jeżeli przyjedziemy z dziewczyną, okej, jesteśmy razem w pokoju i normalnie przyjeżdżamy, mówimy koordynatorowi, że jesteśmy jako para, okej, on nas razem umieszcza. Jeżeli jesteśmy z koleżanką, kolegą, no to też raczej nas razem umieszczą. Ale jeżeli przyjechaliśmy sami, no to jesteśmy wrzucani losowo. Po prostu jesteśmy wrzucani do jakiejś obcej osoby do pokoju. I nie znamy tej osoby. I ona może być w naszym wieku, albo może być młodsza, starsza. A wiadomo, my mamy różne przyzwyczajenia i nawyki i ta osoba tak samo. I niekoniecznie trafimy do osoby, która będzie z Polski. Możemy trafić do osoby, która będzie z Bułgarii, z Rumunii. No tu jest naprawdę dużo osób z różnych krajów. Rumunia, Bułgaria, Hiszpania, Argentyna. No tak mówię przykładowo, bo najczęściej najwięcej tych osób na przykład u mnie w pracy przybywa.
Więc też musimy się trochę nastawić na to, że ktoś będzie miał, tak jak mówiłam, inne nawyki i też będziemy mieli inną kulturę. Jeżeli chodzi na przykład o hiszpańskich ludzi, oni bardzo gestykulują też, dużo rozmawiają i głośno rozmawiają i czasami nie zwracają uwagi na to, tylko wstaną i zaczynają ze sobą rozmawiać, a na przykład ty jesteś po nocce i śpisz, a ta osoba wstanie sobie o 11 rano i zaczyna rozmawiać i na przykład puszczać muzykę. No i to jest tak, że możesz zwrócić osobę tej uwagę zwrócić uwagę tej osobie kulturalnie. I ona albo posłucha, albo nie. I taka jest prawda. Ja na przykład lubię tak w miarę mieć porządek, a nie wszyscy też lubią sprzątać. Też może być tak, że współlokatorka będzie miała jakieś inne nawyki, czy też współlokator niż ty. I po prostu chodzi o to, że natykamy się na różne kultury za granicą. Tu przykładowo po prostu podałam hiszpańskich ludzi, ale to że tak powiem, nikogo nie mówię, że ktoś jest gorszy, nic z tych rzeczy, bo ja bardzo lubię akurat lubię kulturę. Jeżeli chodzi o hiszpańskich ludzi, to są bardzo pozytywni i fajni. Ale tak jak mówiłam, my jesteśmy z Europy, tak? Z tej bardziej, no wiadomo, Polska, Polacy. Mamy inne podejście, lubimy jednak bardziej spokojne życie, więcej tak stabilizacji, a oni są jednak bardziej tacy chaotyczni, weseli, bardziej trochę szaleni, jeżeli chodzi o hiszpańskich ludzi. No i tu na przykład mamy różnicę kulturową. I ja nie twierdzę, że ktoś jest gorszy, ktoś jest lepszy, po prostu jesteśmy inni. Ale czasami, no, jak te kultury razem się spotkają, no to jest ciężko żyć. Jeżeli chodzisz do pracy, potrzebujesz się wyspać, tak? Potrzebujesz być w formie, żeby pracować, po prostu być wypoczętym. Ale jeżeli chodzi o dogadanie się z ludźmi, to tak jak mówiłam, można ewentualnie poprosić kogoś kulturalnie, żeby ściszył muzykę, wyłączył. Jeżeli z tą osobą jednak nie dogadujemy się i jest problem, bo ta osoba nie szanuje tego, że my chcemy się wyspać, nie szanuje tego, że też przebywamy w tym mieszkaniu, jesteśmy na tym zakwaterowaniu agencyjnym i no, mieszkamy razem, jesteśmy jakby częściowo na siebie skazani, więc fajnie by było jednak, żeby szanować się wzajemnie. No to ewentualnie można iść do koordynatora i poprosić o to, żeby nam zmienił pokój. Albo mieszkanie, tak, w którym mieszkamy. Bo też może się zdarzyć tak, że będziecie mieli czteropiętrowy hotel pracowniczy, w którym będą pokoje dwuosobowe i lodówka. Też może tak być. Ja się zetknęłam kiedyś z tym, że był hotel pracowniczy dwupiętrowy i na dwa piętra była tylko jedna kuchnia i nie było naczyń do gotowania. I na jednym piętrze była toaleta, która była wspólna dla kobiet i mężczyzn. Były takie jakby kabiny porozdzielane.
I no było to niefajne. Mi się bardzo to nie podobało. Pamiętam, że krótko tam mieszkałam. Nie za długo, więc no nie. Dla mnie jednak no toaleta to jest taka jednak podstawowa prywatność i jakoś niefajnie to wspominam, ale mówię, że są takie zakwaterowania, zdarzają się takie niezbyt normalne warunki, bo dla mnie to nie jest normalne, żeby toaleta była wspólna dla kobiet i dla mężczyzn. Nie jesteśmy dziećmi w podstawówce czy w przedszkolu, tylko dorośli, dojrzali ludzie, więc naprawdę to było dla mnie jakieś takie przekroczenie już pewnej granicy. I jeżeli chodzi o to, co wcześniej mówiłam, <laughs> bo zeszłam z tematu, to tak, to jak najbardziej tutaj możemy właśnie albo próbować dogadać się z tą osobą, albo jeżeli no mówimy raz, drugi i ta osoba nadal ignoruje i robi co chce, to możemy iść do koordynatora i po prostu poprosić o przeniesienie do innego mieszkania czy też pokoju. I myślę, że to jest takie nie najgorsze rozwiązanie. I to by było tyle z mojej strony, <laughs> jeżeli chodzi o zakwaterowanie. Powiedziałam takie najważniejsze informacje. Myślę, że bardzo przydatne. I co? Pozdrawiam i trzymajcie się. Pa, pa!